Eneba.com to nowy rynek gamingowy, w którego ofercie znajduje się ponad 10 tysięcy produktów, a liczba ta cały czas rośnie, aby każdy gracz znalazł coś dla siebie. Eneba zapewni Ci najgorętsze oferty na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych. I dzięki usłudze Trust Pilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba.com nie musisz się martwić, czy twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią Ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz 3% zniżki na swoje zakupy.
Dobra, zobaczmy mapę. Siema Dandir. Mapa, jabłko jakiś kontestik tutaj ma. Jabłko bocik. W ogóle ciekawe, że Bad Sniper lata na Kami Splita, to też jest niezłe. Czyli jabłko Kami Contest. No tu pojedziemy. Tuek lata na mojego splita, Jubi lata na Sany. Gielas to jakiś wymyślił sobie split na traka, pamiętam, był to jest top trzecia osoba z Polski. Czwarta osoba to jest Darmowy, piąta Jabłko Man Contest, szósta Kami, siódma Kiper ma czysto, ósma Woś i dziewiąta Purchawa lata na tego splita. I to są wszyscy Polacy. A jestem ciekaw, jak Kami z Bad Sniperem się będzie. Kami dead, no co ty nie powiesz? Już mówiłem to na samym starcie, że Kami padł. Od jakiegoś biednego Bad Snipera. Więc zobaczmy, jak Kami padł od Bad Snipera, bo jestem tego naprawdę ciekaw. Kami, który ma perfekt zawsze dropy. Co on tu odpierniczył? Bad Sniper widzę od prawej chyba robi. No i nie gadaj, że Bad Sniper zaudropował Kamiego.
Nie no.
Kami miał na wyżej landing. A do góry się nic nie zrespiło. Ja pitole.
No unlucky, no. Aha, i <laughs> Mad Beast miał pod sobą. Nie no, to był pech akurat.
Nie no, tutaj Francja nic nie zmieniła, no zobacz. Kami po prostu zrobił wyższy landing od Bad Snipera, bo Bad Sniper zrobił totalnie niski landing na to, nie? A Kami zrobił landing na to, zobacz. Bad Sniper zrobił landing na niższy totalnie, nie? Zobacz.
Kami na górę zrobił.
Co, no bez szans Kami. Kami sobie zagrał lecika. A pa jakiego zona jeszcze dostał Kamiński. Center zona by miał Kami. Tutaj macie jakieś bambiczki, bambiczki. Wojsz 76 miejsce, 3 punkty. BL Kami 73 miejsce, 4 punkty. Więc zobaczymy, jak dalej będzie z Kamińskim. Tomas tutaj widzę HD, Decyptos, Fastroki, Shejkos. Dobra, pokażę jak z kontestem. Jestem ciekaw, czy Kamiński poradzisz sobie, czy coś się tam z Bad Sniperem stało. Jak tam z konteściorem u Kamińskiego? Chyba Kami zdecydowanie lepszy ma od Bad Snipera.
To już jestem. Cubics.
Bad Sniper to teraz landing na dziurę zrobił znowu.
No. Obstram portki.
Keeper inna miejscówka challenge chyba nagrywa.
Somin też widzę ma lipę totalną. Ten ciekawe co będzie ten chłop lutował, jak tu nic nie ma do lutowania. No i teraz to Kami to zona ma do góry, to ciekawe jak se poradzi. Bad Sniper ma taki lut. Ale Bad Sniper ma szczerze bardzo dobry lucik. Jak na to, że na dziurę tylko leciał. A Kami? No Kami to fajnie jakby mini były w automacie, ale chyba nie było. Bo jakby były mini, to nawet okej. Ej, Kami odkąd gwiazdką nie gra jest washed, nie? Kami jakby grał gwiazdką, to by było od razu ultra najlepszy w tą gierkę. Same top 1.
Nie, sądzę, gdyby ze mną duo ręki grał, to by był chyba, nie wiem, najlepszym graczem w tej grze.
Opa. Dawaj Kamiński, jedziesz z Bad Sniperem. Podjazd, podjazd. Ale Kamiński dostaje. Oj, ej, możliwe, że na tym cash cupie Kamień siada nie wygra. Ja coś czuję, że Kamień już tam chłopie tak w biurko leci wszystko. Nie no, Kamień łoszedł ewidentnie. Ja już bym lepiej tego cash cupa zagrał, ewidentnie.
To idź mu i mu tu powiedz, prosto w twarz i
Lecę do mojego idola, czyli Jabłko, lololololo.
zaczekaj 5 sekund, co ci odpowie.
Dobra, jak tam z kontestem u Kamiego? Ty, Kami na Kami Splita nie lata. Roman polecił na Kami Splita, chłopie. Ty, Kami pierwszy raz miejscówę zmienił, ty pierdzielisz.
<laughs> Roman. <laughs> Roman.
A nie, bo ja nie oglądam tego, tu jakiś Roman lata na Kami Splita, to nie to.
Zupa Romana.
Chłopie, ja nie kod z tego wziąłem, ja właśnie tak się zastanawiam, co to za Roman jest. To był konsol chyba, no tak, już się zastanawiam, ty, kto tam poleciał, ty, <laughs> Roman na Kami Splicie. Mówię, co jest? Mówię, Kami Splita odpuścił? Jest, Kami widzowie czysto, Bad Sniper chyba znowu na dziurze. Czy bije się teraz Half Dumpem? Dokładnie. No i chyba Half Dump, wydaje mi się 50-50 fajcik. No i Half Dump dead. A Kami ludiaki. No okej jest. O, Kami zabija, no i idealnie. Kuba na chwilę idzie do jabłko i pana Żidol zabija. No i ja go minąć killa Kamiego. O, Kami w zonie zabija. No tylko Kami nie ma za zajebistego lutu.
Idol. Fight między jabłkami.
No nie no, lipa jest u Kamiego, no z tymi kewami akurat. No Kami ma mega słabą sytuację. Zon po 5 zaraz będzie bił.
Ile? O kurde. Szybko oki. Gdzie się biją. Albo nie.
Kurna. Dobra, w razie czego ma 4 walle, jest git. Zoning niedaleko, no Kami musi jakiś refresh. Dobra, Kami bardzo ładna rotacja, chociaż wydaje mi się, że jeden spike tutaj był niepotrzebny.
Nie.
Mógł jeszcze jeden zostawić. Ten kawa pada, no i zobaczmy, Kami gatekeepuje plecy. Chce jakiegoś fraga złapać, żeby refresh pod względem HP mieć.
Każdy jak na razie to do zera jest obijany, nie? DKS-a mógłby, no właśnie, chciałem powiedzieć, że właśnie podjechać. Mądra decyzja, DKS niestety do góry ucieka. Kami 10 HP. Musi się zaraz uleczyć. On to jest nawet na hita zauga, nie? Jeszcze dwa bandaże. Oj! No i Tripper zabija Kamiego.
Powinien się wbijać na high ground, tak szczerze.
Kami musi jeszcze 15 punktów na kasę zrobić, więc po tym late game nawet może mieć kaskę. To jest jeden late game zawsze. Kami z flagiem. O, jeszcze drugi flag? Już myślałem, że jeszcze drugi będzie. No, jest drugi!
Oho.
Flesze widzę tutaj dodatkowe słopa. Nawet nie wiem, czy tam floperów jeszcze nie było. Floperów chyba nie było, floperów chyba nie było.
Ale bestia. Aha.
Dobra, żyje, żyje, żyje. Zona jest pod Kamiego, a chyba miał tam zajebisty lucik miał w strefie. Z tego, co ja pamiętam. A nie, jednak idzie do przodu, więc never mind. Giera spadł, Tułek zabija. Kami z flagiem na Axe Force.
Comeback.
13. Kami pajak leci, ty, Kami, chilluj bombę.
Zdenerwował się.
Kami chyba, wydaje mi się, za dużą agresję gra coś, co?
Chcę chyba jak najwięcej fragów zrobić.
Mi się tak wydaje. Straszną agresję teraz zagrał. Oj, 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 12 AP.
Ale te ścianki mu dupę ratują.
A on ma 12 AP, raczej lipa to już jest.
Minisy. Aha.
Nie, nie było tam mini chyba.
Były.
Pewne? Sure, 100% jesteś?
Widzowie były.
Mi się wydaje, że nie było.
Może wszędzie widziało mi się.
No szkoda, że nie dał rady jeszcze Kijoy zabić.
O!
A więc tak, widzowie, Tyson top 1, drugie Quezi, trzecie Pinku, czwarte Malibuka, piąte Vadil, szóste Jabłko, Neps, 404 miejsce, 35 punktów, Kami, 406 miejsce, więc kasa też ledwo 35 punktów. To nie wygrał kasy, Bad Sniper i Hen, 56 miejsce bez kasy.
Unlucky.